Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno mnie nie było, ostatnio taka reguła. Innym samochodzikiem jeżdżę w pracy. Jeżdżę po Polsce bardzo dużo, dlatego też ten samochodzik trochę został zaniedbany. Stoi pod drzewem, niestety tego drzewa nie widać teraz, ale mocno się kurzy, dużo brudu na niego spada i postanowiłem właśnie pojechać na myjnię, żeby go obmyć, ewentualnie włożyć pod plandekę, bo kolejny tydzień też nie zapowiada się lżejszy i wydaje mi się, że będę w trasie, więc nie będę mógł korzystać z maluszka. Trochę mnie to smuci, bo naprawdę kocham ten samochodzik i chciałbym trochę więcej nim jeździć, trochę więcej korzystać z radości, z jazdy z nim. Trochę częściej chciałbym pojawiać się na różnych zlotach. No ale cóż, jedziemy go obmyć i ja zaraz Wam poopowiadam, ile wyniosła mnie naprawa układu hamulcowego. Nie wiem, mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Dlatego też do usłyszenia. Za drugim razem musiał trochę podciągnąć paliwka, ale uruchomił się. Szybka zawrotka i na myjnię. I już jesteśmy na myjni. Jesteśmy, będziemy myć brudasa. Zobaczcie, jakie plamy. Wszędzie brud. A tak wygląda niestety tak. No i wygląda na to, że będzie czyściutki.
Spokojny powrót do domu. Tak, na dwójce już będę jechał, bo ciężko kamerę utrzymać w jednym ręku. Tak, spokojnie wracamy do domu. Troszkę maluszka przetrę. Popowiadam wam i pod plandekę. I tak, moi drodzy, jestem już z powrotem. Zamknę drzwi. O, poprawię kamerę, którą <laughs> w sprytny sposób umiejscowiłem tutaj. No i tak, dobrze wiecie, że najpierw zajmowałem się hamulcami z lewej strony, lewy tył najpierw robiłem, żeby samochodzik przeszedł badania techniczne, a później robiłem już resztę, dlatego tutaj 18 zł wyniosło mnie cylinder hamulcowy tył, jedna sztuka, a później robiłem tak przy 10 197 kilometrach. Sobie zapisuję takie rzeczy, żeby wiedzieć. I tak, szczęki hamulcowe tył komplet, dwa koła, 36,95. Zabezpieczenie szczęk, 4 sztuki, 12 zł, tam z groszami nie będę tego podawał. Cylinderek, dwie sztuki po 14 zł. Sprężyna szczęk, to jest ważna rzecz też. To są różne, góra i dół, czyli ogólnie 4 sprężyny. Jedna jest cienka, druga gruba i wyniosło mnie to 26 zł. Przelotka gumowa. Dodatkowo sobie kupiłem, bo tam jakiś kabel z tyłu, strasznie gorąco jest. Tam kabel z tyłu po prostu mi ocierał kabel od benzyny, no ale to nieważne. Przewód hamulcowy tył zewnętrzny do cylinderków, dwie sztuki, 14 zł. Później sobie luzowałem hamulec ręczny, bo jak zrobiłem ten tył, to hamulec ręczny, no nie mogłem go zaciągnąć tak jak teraz, a powinien być zaciągnięty na 3 ząbki, powinien iść w górę i później czwarty i piąty już tak z oporem. I teraz tak jest. Ja miałem go podkręconego na maksa, no teraz jest wykręcony na minimum i tak powinno być. No i tutaj się zaczyna. Ogólnie za te poprzednie części, które Wam mówiłem, zapłaciłem 113 zł. A teraz 354 zł za te części, które wam podam. I to jest tak, za chwilkę. Cylinderek hamulcowy przód, dwie sztuki, 20 zł. Szczęki hamulcowe komplet 36 zł. Sprężyna szczęk gruba 2 razy po 7, czyli 14. Sprężyna szczęk cienka 2 razy po 7, 14. Zabezpieczenie szczęk 4 sztuki po 3 zł, czyli 12 zł. Przewód hamulcowy elastyczny przód 2 razy 22 za 1, czyli 44. Przewód hamulcowy elastyczny tył 2 razy po 22, czyli 44. Przewód hamulcowy centralny 22 zł. Przewód hamulcowy do trójnika lewy 13 zł. Przewód hamulcowy trójnik prawy 7 zł. Przewód hamulcowy przód prawy 12 zł. Przewód hamulcowy przód lewy 12 zł. Trójnik hamulcowy też sobie wymieniałem, więc to jest 17 zł. Osłona gumowa flanszy półosi dwie sztuki po 4 zł, 8 zł. Osłona półosi manżeta 2 razy 18 zł, czyli 36. To tak dodatkowo, bo oczywiście robiłem sobie te półośki jeszcze. I tak, wymieniałem olej w skrzyni biegów. Ja wlałem Elfa Trans Elf ER 80W90 API GL4 1 litr wlewałem. Trochę się przy tym namęczyłem. Teraz udało mi się dorwać strzykawkę, więc nie będę musiał tymi bandyckimi sposobami na lejek i rurkę. Ktoś mi powiedział, żeby to ładnie wlać. Należy ten olej trochę podgrzać i on faktycznie wtedy jest mniej taki gęsty i może faktycznie to lepiej by tam wchodziło. Natomiast no mi nie zależało na czasie. Wlało się to spokojnie i to wymiany robiłem przy 10 197 kilometrach. Później natomiast, bo nie wymieniałem pompy i to był błąd, bo zaczęło mi cieknąć tutaj przy pedale hamulca i wymieniłem tą pompę. Ta pompa kosztowała mnie 56 zł. I później kupiłem jeszcze linkę, klapę silnika. No to nieważne. Czyli ogólny koszt tych wszystkich pierdół to jest najpierw 113 zł, później dwa przewody jakieś kupiłem za 14 zł i później 354 zł ten cały zestaw, który wam wymieniałem, tych linek i tak dalej, plus te osłony półosi i I te gumowe, ale to nie jest 354 zł, tam odjąć z 44 zł, to żeby tak wam dokładnie. No i oczywiście olej. Tutaj mam, że olej kosztował mnie 26 zł, ale to jest chyba jakiś błąd. Nie przypominam sobie i nie chcę wam skłamać, więc tego oleju wam nie podam dokładnie, ale powiedziałem wam, jaki ja wlewałem, nie wiem, czy wam to pomoże. No i pompa hamulcowa 56 zł. Tyle mnie wyniosła ta cała naprawa. No wiadomo, niby części tanie, niby poszczególne części są tanie. Ojej, tutaj coś mi się tak, niski poziom baterii. No nieważne, te części poszczególne są tanie, natomiast jak się je zbierze do kupy, to ten koszt jest trochę wyższy. No, wszyscy mi mówicie, że to żaden koszt, wiadomo, bo przy nowych samochodach te koszta są dużo wyższe, no ale to jest maluch, więc patrzmy pod tym kątem i myślę, że te ceny, jakby to się wszystko zsumuje, no to już taka wyższa kwota wychodzi. Ja już spokojnie mogę powiedzieć, że koszty wszystkich napraw przekroczyły jakby koszt tego malucha, za jaki go kupowałem, więc jego wartość też wzrosła. Ja teraz będę chciał, znaczy już się zapisałem na 16. ogólnopolski zlot Fiata 126 w Giżycku, więc mam nadzieję z kolegą i tam znajomymi dotrzeć naszymi maluszkami, wehikułami czasu tam do Giżycka. Mam nadzieję, że nic na drodze, no że nie będzie jakichś większych problemów. Wiadomo, że pewnie jakieś usterki się pojawią, ale że wspólnymi siłami damy radę tam dotrzeć, dobrze się bawić. Z tego zjazdu będę chciał wam oczywiście filmik nagrać, bo dawno mnie nie było, dużo się działo innych rzeczy i niestety nawet z tej jazdy po Warszawie z Psychoteamem nie nakręciłem nic szczególnego, więc nic nie wrzucałem, ale nadrobimy to. Takie zjazdy będą się odbywały częściej i na pewno coś uda mi się nagrać. Na razie, jeżeli śledzicie mnie na Facebooku, no to tam były zdjęcia z tego przejazdu. Naprawdę super ekipa i świetny, no po prostu rewelacyjna zabawa. Tak jak miałem gorszy dzień, tak wieczór rewelacja. No nic, póki co żegnam się z wami. Mam nadzieję, że niedługo się usłyszymy, że będę mógł więcej trochę podróżować maluszkiem. Ja go chowam pod plandekę, a wam życzę miłego weekendu. Trzymajcie się, do usłyszenia.